Zdarzyło mi się kiedyś usłyszeć o stworzeniach, które nie znoszą ludzkiego uporu. Nie takich jak zwykle, wrogich czy przewrotnych, ale takich, które są strażniczkami porządku, choć ich sposoby budzą grozę. Mieszkańcy wsi mawiali o nich klykanice. Nazwa ta pochodzi ponoć od klękania i nie bez przyczyny. Te tajemnicze istoty pojawiały się tuż po zmierzchu, w godzinie, gdy dzwon z pobliskiej kaplicy oznajmiał czas wieczornej modlitwy. Dla większości był to sygnał, by przerwać pracę w polu, zdjąć czapkę, skłonić głowę. Ale niektórzy byli zbyt dumni, zapracowani albo po prostu głusi na sakrum. Trwali przy swoim i właśnie na nich czyhały klykanice. Nie są to stwory, które łatwo opisać. Świecące, kuliste postacie, emanujące zimnym, niebieskim blaskiem. Zjawiały się grupą niczym burza, szybko i gwałtownie. Otaczały człowieka, który nie ukląkł, przewracały go na ziemię, tratowały, plując i oblewając jakąś śliską, cuchnącą cieczą. Nie była to zwykła zemsta, raczej święta furia. Ich uderzenia były bolesne, a ich obecność nie do zniesienia. Jednak najbardziej klykanice nienawidziły pijaków. Mówiło się, że potrafiły wciągać takiego delikwenta w rów przydrożny i tam utopić. Cicho, bez świadków. Rankiem znajdowano tylko martwe ciało i mokrą, zadeptaną ziemię. Czasem nawet bez śladów walki. Jak się przed nimi bronić? Stary Bartłomiej ze wsi pod lasem mówił mi kiedyś: gdy usłyszysz dzwon, a jesteś na rozstaju, padnij. Twarzą do ziemi, nago, jeśli zdążysz. Leż cicho, nie ruszaj się. I przeżegnaj. Przeżegnaj się tyle, ile możesz. Dla wielu brzmiało to jak przesada, ale w tych opowieściach jest coś więcej niż tylko strach. Jest echo dawnego porządku, w którym czas modlitwy był święty, a lekceważenie go występkiem wobec świata widzialnego i niewidzialnego. Dlatego ci, którzy znali wiejskie rytmy, nie czekali na dzwon. Schodzili z pola, zanim słońce skryło się całkiem za horyzontem. Z szacunku, a może z ostrożności, a może po prostu ze strachu przed błękitnym światłem i bezlitosnymi sędzinami zmierzchu.
Jeśli podobał Ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. Przed nami jeszcze wiele fascynujących historii ze świata mitów i legend. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym materiale.